Witajcie, nie spodziewaliście się mnie tutaj? Więc teraz będę zmieniać swojego awatara z tamtego na... Zobaczycie jakiego po, pój-, za parę dni. No i te. No po prostu zobaczycie, ja po prostu zmieniam, ale tam jakiś czas będę mieć go. W sumie. No dobra, ale nieważne. <clears throat> Nowy awatar, tak. Będę go mieć. Czasami go będę mieć. Tego starego oczywiście, którego mam teraz. No, niezbyt aż tak często, ale no czasami, jeżeli będę, jeżeli nie, nie załaduje się ten awatar, to wtedy będziemy używać tamtego, co zazwyczaj nagrywałem. No więc, nie przedłużam i cześć.